Szczęść Boże, dzień dobry. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj się zastanowili, czy nie myślimy czasami o dobroci jako o słabości. Spójrzmy jednak najpierw na fragment z czytań. Przyobleczcież się tedy jako wybrani Boży, święci i umiłowani, w tkliwe miłosierdzie, w dobroć, w pokorę, w cichość i w cierpliwość. Bywa tak, że ludzie tacy spokojni i ustępliwi byją, bywają postrzegani jako tacy ludzie słabi, ludzie, których można wykorzystać. Mówimy czasami o takich ludziach, że na przykład daliby sobie wyjść na głowę, prawda? Tylko pytanie jest takie, ile z takich postaw wynika tak naprawdę z tego, że oni są doskonali, a ile tak naprawdę z pewnej takiej, no właśnie, słabości. Pewnie każdemu z nas zdarzyło się kiedyś jakby ustępować tylko po to, żeby mieć tak zwany święty spokój. Prawda? No to chyba prawie każdy coś takiego przeżył. Pytanie jest jednak takie o jakby takie normalne praktykowanie tych cnót, które tutaj wymienia święty Paweł. Bo jak się dobrze zastanowić, to one wcale nie są takie łatwe, a to oznacza jakby, że no nie jest tak, że one wynikają ze słabości, one nie, wyka- nie wynikają z lenistwa. E, oczywiście mogą być ludzie, dla których właśnie no, takie uleganie nastrojom czy przystosowywanie się do innych, to jest po prostu ich styl funkcjonowania. Ale to wcale nie musi być pozytywne i to wtedy wcale nie jest cnotą, bo cnota to jest jednak coś, co się aktywnie praktykuje. E, więc pomyślmy o tym, na ile my potrafimy się zdobywać na miłosierdzie, na cierpliwość, na dobroć wobec innych, bo tak naprawdę one jako te dobre uczynki, no to występują tylko wtedy, kiedy my angażujemy naszą wolę, kiedy wykonujemy wysiłek, współpracując z łaską Bożą. Zachęcam, żeby naprawdę się nad tym poważnie zastanowić. Życzę błogosławionej dobrej niedzieli z Panem Bogiem.